Psychologiczna dla dzieci i młodzieży. Projekt z kategorii.
My staramy się rozszerzać ten budżet obywatelski, stąd ta edycja, która, którą właśnie będziemy podsumowywać, to, to budżet, który miał aż trzy projekty ogólnomiejskie. Po spotkaniach z mieszkańcami po poprzednich edycjach stwierdziliśmy jednak, że brakuje takiego pola dla tych, którzy zazwyczaj przedstawiają mniejsze projekty, projekty związane z czy to z ochroną środowiska, czy też ze sprawami innymi niż sprawy inwestycyjne. Stąd w tegorocznej edycji pojawiły się dwie nowe kategorie. Właśnie budżet związany ze sprawami społecznymi różnego rodzaju, ale też budżet bardzo szeroko rozumianej ochrony środowiska. I myślę, że to też uatrakcyjniło głosowanie, też zainteresowało większą liczbę mieszkańców, bo tegoroczna edycja jest edycją rekordową, prawie dziewięć tysięcy czterysta ankiet wypełnionych przez internet. To jest największa edycja, z którą mamy do czynienia, odkąd prowadzimy głosowanie internetowe. Natomiast, natomiast projekty, które, które zostały wybrane, to projekty, które zazwyczaj przepadały w, w konfrontacji z dużymi projektami inwestycyjnymi i stąd, stąd taki pomysł. Myślę, że oba, oba pomysły, które wygrały, z jednej strony ankiety dla naszych najmłodszych mieszkańców psycho, psychologiczne, no to jest pokłosie kowida i to, co obserwują wszyscy, zarówno rodzice, jak i też nauczyciele, ilość problemów, która po kowidzie narosła w szkołach, ale też projekt związany z czipowaniem i kastracją zwierząt, projekt bliski, można powiedzieć, zwierzolubom, tym, którzy kochają zwierzęta, ale te projekty będą realizowane w przyszłym roku. W normalnej sytuacji raczej nie miałyby szans w konfrontacji z dużymi projektami inwestycyjnymi. Oczywiście tradycyjne inwestycyjne inwestycyjne projekty również była to jedna z kategorii budżetu, w tym przypadku wygrała rewitalizacja parku w centrum Koszalina. Moja idea jest taka, aby nie ograniczać tego. Jedynym ograniczeniem jest prawo, czyli co samorząd może, a czego nie może, i miejsce, czyli dostępność i prawa do dysponowania gruntem w tym miejscu, czyli generalnie robimy na terenach miejskich i to są, to są jedyne dwa ograniczenia. Trzecim ograniczeniem jest od tego roku już bycie mieszkańcem Koszalina, bo to też weryfikujemy na etapie głosowania.
Dziękujemy za Państwa aktywność też jakby w tym zakresie promowania Waszych działań, Waszych pomysłów i działania w okresie głosowania.